Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać kolejny kalendarz adwentowy i tym razem będzie to kalendarz taki trochę kąpielowy, trochę pielęgnacyjny. Nie wiem dokładnie, co jest w środku, coś tam niestety podejrzałam, kupując go, bo nie było innej opcji. Kupowałam go na Amazonie, no i niestety było zdjęcie z zawartością, więc co nieco już wiem. Starałam się nie patrzeć, żeby nie psuć sobie niespodzianki i teraz będziemy sobie razem otwierać ten kalendarz. Jest to kalendarz marki Body Collection England, totalnie nie znam tej marki i nazywa się It's the Season to Sparkle. Będziemy otwierać wszystkie okienka po kolei, ale zanim do tego przejdziemy, chcę wam powiedzieć, ile on kosztuje w Polsce i gdzie jest dostępny. Jest dostępny na stronie Kosmetyki z Ameryki i kosztuje w tym momencie, kiedy nagrywam ten filmik, siedemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli siedemdziesiąt pięć złotych. Link do tego kalendarza zostawiam Wam pod spodem w opisie. Natomiast jeżeli mieszkacie za granicą, to dostaniecie go na Amazonie. Ja go właśnie kupiłam na Amazonie, tak jak już mówiłam wcześniej. I zapłaciłam za niego też mniej więcej siedemdziesiąt pięć złotych w przeliczeniu na złotówki. Jeżeli filmik i ogólnie taka tematyka, czyli kalendarze adwentowe Wam się podoba, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, pamiętajcie też o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie. I tutaj na dole zostawiam Wam namiary na mój Instagram, a w opisie bezpośredni link do mojego profilu. No i już nie przedłużając, zaczynamy otwierać ten kalendarz. Ja się może tutaj przybliżę troszkę do Was, żebyście dokładnie widzieli, co jest w środku. I teraz tak, ten kalendarz otwiera się w ten sposób. Uuu, jest ładny, zobaczcie, bardzo ładny. Muszę aż się tutaj zasłonić, żeby pokazać Wam go w pełnej okazałości, ale muszę przyznać, że jest naprawdę śliczny. Podoba mi się bardzo ta kolorystyka. Na stronie on wygląda na troszkę ciemniejszy z tego, co widziałam. Natomiast w rzeczywistości te kolory są takie delikatne, pastelowe. No jeżeli postawicie go sobie na komodę, to będzie zajmował dużo miejsca i będzie taką naprawdę bardzo ładną ozdobą, przynajmniej moim zdaniem. Dobra, ja sobie poodginam tutaj te skrzydła, tak to nazwijmy. I myślę, że tak będzie mi wygodniej go otwierać. No i od razu otwieramy jedynkę. No niestety nie obejdzie się bez jakiegoś ostrego narzędzia. Uuu, bardzo słabo są te okienka ponacinane, więc muszę się wspomagać nożyczkami. I w pierwszym okienku mamy taką sól do kąpieli, to jest trzydzieści gramów. Yy, niestety nie jest napisane, jaki to jest zapach, ale ja zaraz otworzę i spróbuję wąchać. O, pachnie. Bardzo przyjemny kwiatowy zapach, także fajnie. Ja zwracam na to uwagę, bo już wcześniej otwierałam kalendarze adwentowe, które miały sole, które w ogóle nie pachniały albo pachniały tak dość kiepsko. Przechodzimy do dwójki.
I w dwójce mamy taką bombę do kąpieli w kształcie śnieżynki. Ja już identyczną bombę do kąpieli miałam w innym kalendarzu, więc podejrzewam, że po prostu te kalendarze są wyprodukowane przez tą samą firmę, markę, przez tego samego producenta, dlatego są tak naprawdę identyczne. I tutaj mamy zapach taki typowo mydlany, naprawdę nic ciekawego, nic specjalnego. Numer trzy to coś długiego i owalnego. I widzę, że to jest pilnik. No, taki zwykły czarny pilniczek, więc nic specjalnego, ale na pewno się przyda. Przechodzimy do czwórki i czwórka jest w kształcie serca. W ogóle podoba mi się to, że te okienka mają bardzo różne kształty i to trochę tak pobudza wyobraźnię, bo kiedy widzę serce, no to zastanawiam się, czy tu będzie jakieś mydło, czy kula do kąpieli w kształcie serca. I już widzę, że tutaj jest mydełko. Takie maleńkie w kolorze miętowym, ma dwadzieścia pięć gramów i muszę Wam się przyznać, że ostatnio trochę narzekałam na te mydełka, ale jak urodziłam, to okazało się, że kiedy ma się małe dziecko, to takie małe mydełka bardzo się do czegoś przydają, do zbierania pewnych rzeczy. Nie będę Wam tutaj <laughs> mówić, żeby obrzydzać, ale myślę, że domyślacie się, o co chodzi. Numer pięć to również kształt serca. Ach, i tutaj mamy takie samo mydełko, no nie. Zawsze narzekam, jak w kalendarzach jest taka sama zawartość w jednym okienku po drugim. Nie lubię tego. Dajcie znać, czy Was też to denerwuje. No i tutaj zapach jest taki, jak, jak takiego zwykłego mydła, po prostu nieperfumowanego. No nie pachnie jakoś super fajnie. Chyba to jest taki zapach zwykłego szarego mydła nawet. Numer sześć. Nie mam pojęcia, co to może być, bo kształt jest dość dziwny. Mały, taki podłużny. Hmm, ojej, i co to tutaj jest, słuchajcie? Coś tutaj chyba poszło nie tak. <laughs> Chyba ta rzecz miała być w innym okienku. Tak, zdecydowanie tak. No to jest taka myjka. No nie jest to już pierwsza myjka, na którą trafiłam w kalendarzu adwentowym. Trafiam na nie dość często. Ta od razu widzę, że jest taka no mało mięsista, mała objętościowo. No nie jest jakaś specjalnie fajna, ale myślę, że dla dziecka będzie ok. Dzieci są małe, mają małe rączki. No i kolor taki fajny dla chłopaka, więc no szukam pozytywów, staram się dla każdej rzeczy znaleźć jakieś zastosowanie, więc myślę, że dam ją po prostu Dawidowi. No ale tak, ta rzecz tutaj nie miała być w środku. Tutaj w środku miała być rzecz, która jest jeszcze tutaj przyklejona taśmą. Hmm. Dobrze, że mam te nożyczki, to ją sobie tutaj od razu wytnę. No i to są cążki do paznokci. Cążki do paznokci to jest coś, co często gubiliśmy, a teraz po otwieraniu tegorocznych kalendarzy mamy ich naprawdę spory <laughs> zapas w domu, także już nie ma problemu z tym, że się gubią, bo zawsze gdzieś jakiś się znajdzie. Siódemka zapowiada się bardzo ciekawie, bo jest to całkiem duże okienko.
Więc od razu otwieram. O, i mamy tutaj jakąś tubkę. I to jest krem do rąk i paznokci. O, muszę go tak troszkę bokiem Wam pokazać, bo bardzo odbija światło. Jest zafoliowany, więc nie będę go teraz otwierać i wąchać, dlatego że kremów też mam spory zapas i będę zużywała jeden po drugim. Nie chcę go otwierać, no bo wtedy trzeba go już zużyć w ciągu dwunastu miesięcy. O, tutaj teraz zwróciłam uwagę na to, że jest tu napisane Against Animal Testing, czyli przeciwko testowaniu na zwierzętach, więc najprawdopodobniej te kremy są wegańskie, nietestowane na zwierzętach. Mam nadzieję, że wszystkie kosmetyki takie są. Pewnie tak. Także bardzo fajnie. Przechodzimy do ósemki. Ósemka to jest nieduży kwadrat. W tym okienku znajduje się znowu kula do kąpieli w kształcie śnieżynki. Jest to taka sama kula jak ta, którą już Wam pokazywałam. Dziewiątka to okrągłe okienko. O, i tutaj mamy mydełko w kształcie róży i teraz już wiem, że na sto procent jest to ten sam producent, co w przypadku kalendarzy, które już wcześniej pokazywałam, ponieważ w tamtych kalendarzach miałam identyczne mydełka w kształcie róży. Dziesiątka jest naprawdę bardzo maleńka. Nie mam pojęcia, co może być w tak maleńkim okienku. Ma dosłownie, nie wiem, ze dwa i pół do trzy centymetry średnicy. O, i tutaj mamy taką maleńką kulę do kąpieli. Taki kolor jakby biały, lekko może miętowy. piętnaście gramów, no to jest <laughs> naprawdę bardzo mało. No słuchajcie, to Wam na całą wannę na pewno nie starczy. Jak wrzucicie taką kulę do całej wanny, no to pewnie nawet nic nie poczujecie. Jedenastka to znowu serduszko. Przypomniało mi się, <laughs> jak ktoś właśnie pisał w przypadku jednego z kalendarzy, w którym były takie maleńkie kule do kąpieli, że pewnie chodzi o to, żeby sobie tych kul nazbierać i dwudziestego czwartego grudnia na Wigilię można sobie wtedy <laughs> zrobić kąpiel. Mnie to wtedy strasznie rozśmieszyło, no ale taka prawda, takie małe kule kąpielowe, no to potrzeba ich pewnie z dziesięć, żeby cokolwiek było widać, czuć w tej kąpieli. Tutaj mamy znowu bombę do kąpieli, ale fioletową w kształcie serca. No i ona również nie ma takiego zapachu, także cieszę się, że chociaż ta sól do kąpieli miała jakiś fajny zapach. Numer dwanaście, czyli półmetek i to okienko jest duże, więc otwieramy z nadzieją, że będzie tutaj coś fajnego. No i tutaj mamy grzebień, ale naprawdę taki beznadziejny, tak malutki. Nic specjalnego i podejrzewam, że na moich włosach to te zęby by się chyba od razu połamały. No naprawdę lipa straszna, wygląda jak zwykła zabawka. Numer trzynaście i zaraz się dowiemy, czy ta trzynastka będzie szczęśliwa, czy pechowa. Co my tutaj mamy? A, pechowa, szczoteczka do zębów. To jest szczoteczka do zębów, która przyda mi się tylko i wyłącznie do czyszczenia, słuchajcie. Ja już miałam też taką szczoteczkę w jakimś kalendarzu. Ja ten kalendarz otwierałam z Dawidem i Dawid chciał sobie tą szczoteczkę zatrzymać i ja mu zabroniłam w ogóle myć zęby tą szczoteczką, bo ona ma tak twarde to włosie, że ja podejrzewam, że ona by po prostu zmasakrowała szkliwo. Ale mi się przyda do sprzątania, także będę szorować taką szczoteczką. Trudno dostępne zakamarki w domu. Jeżeli będę nagrywać jakiś film Cleaning with me, no to pewnie ta szczoteczka w nim wystąpi. Numer czternaście to znowu kwadracik. Pod czternastką mamy mydełko i niestety znowu nie jest to nic specjalnego. Pachnie jak zwykłe szare mydło, dwadzieścia gramów. No mi się przyda, tak jak mówiłam, ale nie wiem, czy wy będziecie zadowoleni, jeżeli traficie na coś takiego w kalendarzu. Numer piętnaście to kwadracik, a w nim mamy kolejne identyczne mydło, takie jak to, które pokazywałam Wam przed chwilą. Żółte. Numer szesnaście to serduszko, więc zgaduję, że tutaj będzie albo mydło, albo kula do kąpieli w kształcie serca. Ja oczywiście wolałabym kulę do kąpieli. No i tak, jest to kula fioletowa. Już taką kulę mieliśmy przed chwilą, więc jest to już druga identyczna kula. Numer siedemnaście to kwadracik, oby nie było tutaj kolejnego żółtego mydła. Smutek, smuteczek, no. No i jest kolejne żółte mydło. No, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, dlatego że no nie jest to nic specjalnego, jest to coś, co raczej nie wiem, czy kogokolwiek by ucieszyło. Dajcie znać, czy Was by takie mydełka ucieszyły. Miejcie na uwadze to, że ono wcale nie pachnie ładnie, więc nie wiem. Piszcie, co sądzicie w ogóle o tym kalendarzu. A ja lecę dalej. Numer osiemnaście. Duże okienko, naprawdę spore, jedno z większych w tym kalendarzu. I tutaj mamy takie rękawiczki. Myślałam, że to będą dwie rękawiczki, ale jest tylko jedna. No i ja Wam powiem, że ja takie rękawiczki lubię, dlatego że one bardzo fajnie peelingują skórę. Wystarczy tak naprawdę skoczyć pod prysznic, nalać sobie trochę żelu na tą rękawiczkę, no i całe ciało nim umyć. I już mamy fajnie wypeelingowane ciało. Więc no ja naprawdę lubię takie rękawiczki. I oczywiście trzeba prać, żeby nie rozwijały się w nich bakterie, więc mi się na pewno przyda taka. Mam już jeden komplet, ale tak jak mówiłam, trzeba prać, więc na zmianę będzie idealna. Numer dziewiętnaście to znowu takie maleńkie, bardzo maleńkie kółeczko. No i w nim znowu mamy tutaj kulę. O, teraz widzę, że to rzeczywiście jest kula taka lekko miętowa. Bardzo, bardzo maleńka, więc na pewno będzie potrzeba kilka takich kul, żeby zrobić sobie kąpiel. Dwudziestka to identyczne okienko, małe, okrągłe. No i w środku niestety identyczna zawartość, czyli mała miętowa kula, no ale są trzy, więc będę mogła je wrzucić do jednej kąpieli i może coś poczuję. Numer dwadzieścia jeden to kwadracik i proszę, proszę, błagam, żeby tu nie było tylko znowu tego mydła, bo chyba się wkurzę. Dobra, nie ma mydła, jest płatek śniegu, czyli kula do kąpieli. Okej, nie jest źle. Numer dwadzieścia dwa to kółko, ale takie większe, więc tutaj małej kuli nie powinno teoretycznie być. I w środku <gasps> jest pusto, <laughs> ale się, ale się zdziwiłam. Ale dobra, od razu przypomniało mi się, że przecież tutaj powinna być ta myjka. Ona się musiała jakoś przesunąć, ale to trochę dziwne, bo przesunęła się w górę. Tak, ja ją wyjmowałam tutaj z tego okienka.
No dobra, dwadzieścia trzy, już przedostatnie okienko, to znowu kółeczko, takie większe. I tutaj mamy mydełko, ale ono jest przynajmniej ładne, bo jest w kształcie róży fioletowej, ładny kolor, ładny kształt, także tutaj nie jest źle. No i już ostatnie okienko, numer dwadzieścia cztery. I tutaj to okienko jest w kształcie takiej jakby gwiazdy, wiecie, takiej gwiazdy, którą się nakłada na szczyt choinki. Mam nadzieję, że tutaj będzie coś fajnego, coś specjalnego, bo muszę już Wam powiedzieć, że jakoś zawartość tego kalendarza no nie zachwyciła mnie specjalnie niestety, ale to się ciężko otwiera, ale dobra, mogę to rozerwać, bo to już jest i tak ostatnie okienko. O, i tutaj mamy pumeks na sznureczku w kształcie gwiazdy. Fajny, naprawdę podoba mi się, wiecie? No i na pewno też się przyda, także no ta rzecz całkiem fajna. No i dobra, przejdę sobie teraz do podsumowania. Wy oczywiście też dajcie znać, co sądzicie o tym kalendarzu, czy jest fajny, czy nie fajny. No ja powiem Wam, że wygląda przepięknie. E, no jest już teraz może nie, ale wcześniej, <laughs> zanim go zaczęłam otwierać, to wyglądał bardzo ładnie. Natomiast zawartość, no taka średnia, takie powiedziałabym w skali od jeden do sześciu, mocne trzy plus. Dużo rzeczy mnie rozczarowało, było też kilka takich fajnych rzeczy, no ogólnie bywało lepiej. Dobra, ja na dzisiaj już kończę, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam serdecznie za to, że obejrzeliście ten filmik i widzimy się w kolejnym na kanale już niedługo. Najpóźniej pojutrze, ale najprawdopodobniej już jutro. Pa!